Nobody can drag me down. Nobody, nobody, nobody can drag me down.
Cześć wszystkim, z wami Minoux, a to jest kolejny odcinek z Kao Kangurka, Kao, tak. <laughs> E, jak widzicie, troszkę się pozmieniało. Mamy już e, ten, cztery serduszka, także to ogarnąłem. Tu mamy ten sklep. W tym sklepie, jak widzicie, no wykupiłem T T, ale wiecie co odkryłem? Że patrzcie, można kupić starego <laughs> kangurka Kao. Iconic. Definitywnie lepszy jest ten nowy, ale ten stary to jest ikona, tak?
Hmm.
Cześć, Gadżet. Walt mówi, że możesz otwierać wieczne bramy używając run. To fajnie. Może spróbujesz jeszcze raz z wejściem do jaskini lawy. Na wyspie jest jeszcze trochę run do zebrania, jeśli ich potrzebujesz.
Uuu.
Nie, my już mamy. A, podróżuj. A, głodna dżungla. Idziemy. O, papa Marlenka. Zobaczmy, głodna dżungla.
Uuu. Mm?
Dobra, pogadajmy z tym.
Mm?
Tyle razem przeszliśmy, mój samolot i ja. Mam nadzieję, że dobrze go traktują.
Uh, <laughs>
Wiesz, czego potrzebuję? Jednego kraba, dwóch kukułek, taśmy klejącej baterii. Ach, jeszcze patelni.
Ooh. <laughs> Mm?
Um,
Oh. Mm?
a ty? Tower Steve. Steve, zrób to. Steve, zrób tamto. Hej, chcesz to zrobić za mnie? Na co się gapisz, co?
Mm?
Nie mogę się doczekać, aż poznam słynnego Jayabaję. Tylko czekaj, zobaczysz jego szkołę. Wszyscy wojownicy chcieli tam trenować. Zobaczmy, co się teraz będzie działo. A, no tak, wielki kryształ na środku.
Wow! Nigdy nie widziałem czegoś podobnego.
Głodna dżungla ostatnim razem tak nie wyglądała.
Patrz na ten kryształ. Chyba w jakiś sposób zasila to drzewo.
Tak. I czuć potężną energię. Jej zapach jest skoncentrowana tam. Potężna i niebezpieczna. Ten sam zapach dochodzi z owoców.
Weź głęboki oddech, trenerze, bo to jest też zapach ekscytującej przygody. Chodźmy poszukać słynnego Jayabai.
<laughs>
Hej, ale masz eleganckie rękawice.
Hej! <laughs>
Musisz być poważnym wojownikiem.
Co to jest?
Um,
I szukasz mistrza, tak? Jayabai? Spokojnie, nie podsłuchiwałem, po prostu przechodziłem obok.
No, no.
jasne, na pewno.
Więc wiesz, gdzie mogę go znaleźć?
Już znalazłeś. Mam go, o! Tu! <laughs> Nie, nie tutaj. Ci, ci, głupi króliczku. Mam go, o, tu.
What the fuck?
To który ci się podoba? Kieszonkowy Jaya z ruchomymi rękami, wściekły Jaya, mini Jaya? O, ten jest słodki. Spójrz na tę uroczą buźkę.
Interesuje nas taki prawie trzymetrowy. Żyje i oddycha. Kojarzysz?
O, obawiam się, że ten nie jest na sprzedaż.
Wiesz, gdzie jest?
Ale się wkurwił.
Szukałbym na placu treningowym, ale już go nie ma.
Oczywiście, że nie. Teraz liczy się tylko Jaya Bomba. Nie potrzebują już treningu, po prostu piją soczek i on im daje siłę.
To brzmi niepokojąco.
Mm, co kto lubi.
<laughs> Jak to nie?
Słuchaj, naprawdę nie wiem, jak się dostać do szefa. Jest teraz tak zajęty, że ciężko go złapać.
Liczy się tylko Jaya Bomba, mówisz. Produkują też sok?
Tak, tak, mają całą fabrykę w Dolinie Durianów. Zaraz, a czemu pytasz?
Mam pomysł. Jaya Baja nie chce, żeby go znaleźć? Niech on znajdzie nas. Kao, zatrzymaj produkcję napoju. Trzeba to zrobić.
Boże.
Nie tylko przez głupią nazwę.
A, ale, ale nie możecie! Szef się wścieknie!
Dobrze?
Skalmar, weź się utkaj.
Okej, trenerze, jak sobie życzysz. Chodźmy. Czas na demolkę.
E, może jeszcze to przemyślicie? E, warto się z tym przespać? Nie? <laughs>
<laughs> O. Mamy to. I wchodzimy do środka. Wiadomo. Dolina Durianów.
To jedna wielka linia produkcyjna soku z durianów.
Nie, nie wierzę. To była jedna z najlepszych szkół.
Najwyraźniej Jayabaja zmienił specjalizację z obijania i nawalania na rozlewanie i pakowanie.
Widać postradał zmysły.
Oby nie! Musi nam pomóc.
No tak, oby miał wytłumaczenie.
O, uszatkowanie. Podskocz do siatki, by rozpocząć uszatkowanie. Okej, Boże, tak jak w tamtym starym Kao. A jak zejść na dół? Bez sensu. Jak zejść na dół? Dobra, może się nie da. No niech i będzie.
Ta!
Tragarz durianów. Jak z diamenta. Thank you. Next. Czy coś. Dobra. Idź z tą bombą. Dobra. Dobra, trzeba było ich wszystkich zrzucić. Jep! To było dobre. Juhuhu! O, dobra, mamy pierwszą literkę. Nice, nice. Juhu! <laughs> Idziemy dalej w takim razie. Dobra. Podczas ustatkowania przytrzymaj E, aby wyciągnąć szyję. Aha. To jest kurwa pięć. Nie możemy chodzić, nie. Ale śmiesznie, what the fuck. Idziemy dalej. <gasps> Pod Q się schodzi. No. Nie spodziewałem się.
Dobra, dobra. Uuu. Się możemy odchylać na tym, żeby zbierać hajs. Okej, jakieś małpy. Bongo! <laughs> Nie tak pamiętam bongo. Jeb! Ale jestem zajebisty.
Dobra, pamiętaj, czego uczył cię Walt. Jeśli ruszanie głową nie pomaga, użyj rękawic.
O. Nie, nie chciałem się utopić. Dobra, po prostu sobie ich na dystans porobimy, póki możemy. Jeb! Boże, uwielbiam to. To jest takie satysfakcjonujące. Małpy trochę wyglądają z tym plecakiem, jakby były z Uber Eats, no nie? Szybkie glowa i te sprawy. Uuu! Okej. Zniszcz kryształ, by odblokować dodatkowe wyzwanie walk. Jeb. Wow, ale jestem zajebisty. Co to kurwa jest za potwór? What the fuck? Co to było? Okej, ja dalej nie wiem, co to są za tokeny. Ale... A tu coś jest? Aha. No nie, no chciałem się dowiedzieć, czy mogę na to wskoczyć. Dobra, najwyraźniej widzę, że nie.
To nic. Thank you. Next. Lecimy. Dobra. Kolejny kryształ, let's go. Uuu, mamy kolejny ten. Kolejną studnię. Idziemy. Studnia numer cztery. Jeszcze nie pominęliśmy ani jednej. Dobra, te poziomy zaczynają się robić coraz bardziej skomplikowane. Ja pierdolę, my to zrobiliśmy. Tu mogę przyjść? O, proszę bardzo. Żyjemy? Okej. Um, to tyle w takim razie. Mamy dwa kryształy, mamy trochę hajsu. Idziemy dalej. W sensie wracamy do Doliny Durianów. Juhu! <laughs> Kocham te dźwięki. Dobra, lecimy. Juhu! Nice. Dobra, mamy kolejnego.
Nie. Źle wytajmowałem.
Ha! Bardzo dużo soku. Lepiej do niego nie wpaść.
No, chciałbym. Dobra. Mamy kawałek żyćka. Dobra. Ło. To idziemy dalej. No to kozacko wygląda wszystko. Powiem wam, że bardzo przyjemnie mi się, szczerze mówiąc, gra w tego Kao. Nie powiem, troszkę się nie spodziewałem, że tak będzie. Ugh, idę. Okej, tu widzę coś do zebrania. Diamencik. Dzięki. Cheers. No dobra, bo tu trzeba było tak wskoczyć. Dobra. Idziemy dalej. No i tu w nas rzucają jakimś gównem, ale... Ja się nie poddaję! Dobra. Ulala. Kolejna studnia? Uuu, diamencik. Nie rozumiem. Studnia numer pięć. Wchodzimy. Dobra. O, wiedziałem, że tu będzie coś za nami na pewno. Idziemy. Fuck, no. Nie wiem, czy czegoś nie pominąłem. Coś mi tu nie pasuje. A nie, mam wszystko, dobra. Diamenty mam, to wracamy. <coughs> Dobra. Idziemy dalej w tym poziomie w takim razie. Nie ma co. O kurwa. Okej. Nie wiem dlaczego, ale przez chwilę miałem taki vibe Assassina, jak taka kamera była. Dobra. Jep, stop. Wow. Okej, płyniemy. Kryształ. Płyniemy dalej. Nice, mamy kolejny kawałek. Dawno literek nie było. Na pewno coś pominąłem, bo ja to ja. Aha. Czyli musimy to odpalić. A żeby to odpalić, to musimy przejść naokoło? Bardzo prawdopodobne. O, to jest żyćko. Damn. Nice, że to w ogóle zobaczyłem. A, bo to już jest odpalone, okej. Hmm. Strasznie to wszystko dziwne tutaj, pogmatwane jakieś. O! Mogę po prostu sobie jeszcze... To jest kryształ! Ale nie wiem, do czego są te kryształy w ogóle.
Nie.
Jak trzeba, to trzeba.
Dobra, i lecimy teraz tam. Ale o co tu w ogóle chodzi? No, chyba jakiś joke. No to nie lecimy, idziemy tędy. <laughs> No. Ja was kręcę po prostu. Ja i parkour to naprawdę nie jest dobre połączenie. Okej.
O, nie na mojej zmianie!
Buba! Oho, będzie boss. Dobra, wal się. Co ty możesz wiedzieć, Buba? Wow, nic mi nie jest. Znów jestem sobą. Nie musisz mi dziękować, moje rękawice mają supermoce. Nie miałem zamiaru ci dziękować, skopałeś mi tyłek. To był jedyny sposób, a zresztą gdybym tego nie zrobił, to ty byś skopał mój tyłek. Pewnie tak, no dobra. Chyba jesteśmy kwita. Jeszcze nie, ja ci pomogłem, teraz ty pomóż mnie. Powiedz, jak dotrzeć do Jayabai. Zniszczyłeś linię produkcyjną Jayabały. Jaya Bomby. Szef będzie wściekły. Taki jest plan. Teraz powiedz mi coś, czego nie wiem. Nigdy nie widziałem tronu Jayabai, serio. Ale jeśli pomożesz chłopakom z innych działów, to na pewno znajdziesz kogoś, kto wie więcej ode mnie i będzie mógł powiedzieć więcej. Nie za bardzo mi pomogłeś. Masz, weź tę kryształową runę jako wyraz wdzięczności. Z nią będzie łatwiej ci się poruszać. No to rozumiem, do zobaczenia. No i git. Parapa. Jeszcze tu nas nie było po tej stronie. Idź tą małpą głupią. Co mnie gonisz, lampucero? No i znowu pominąłem gdzieś A. Po prostu jak ja to robię? Jak? Ja się pytam.
Dobra, czyli rozumiem, że mamy się teraz dostać tam, do środka. To idziemy. Głodna dżungla. Poziom zaliczony. Pięknie wszystko. Kryształków tylko nie mamy, nie mamy A, jak zawsze. Zawsze tego A nie ma. Lipa w chuj. Okej. A więc udało się. Słyszałem wybuch. Oczywiście, że tak. Mam nadzieję, że produkcja Jajabai została, Jayabomby została zakończona na dobre. Ta, to e, świetnie. Tak po prostu świetnie. I co teraz? Będziesz tak siedzieć i czekać, aż szef cię znajdzie? Nie, dokończę to, co zacząłem. Ta dżungla najwyraźniej potrzebuje pomocy profesjonalisty. No dobra, skoro tak mówisz. Już, jak już ci się znudzi bycie bohaterem, wróć do mnie. Aha, dobra, on mówi to samo. No to co, moi drodzy? E, ja tu pewnie sobie trochę pobiegam, pozbieram jakieś rzeczy i będziemy szli do następnego poziomu. Tak mi się wydaje, tylko teraz gdzie jest ten poziom? E, o Boże, nie, nie chcę z tobą gadać.
No?
O. Dzięki. Mam już osiemnaście. A to, żeby wejść, jest potrzebne... Okej. No to na następny p- poziom idziemy sobie na rzeczny tor. Także co? Ja się z wami żegnam, moi drodzy. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek z Kao jak zawsze wam się podobał. Pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Także cześć!